Witam w Zagrajmy dalej w Skyrim. Niestety nie wiem, gdzie się znajduję, ponieważ nie grałem w to od bardzo dawna. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwunastego. Wszystkie... Yy... Nie wszystkie. Dużo poprzednich filmów było nagrane bardzo dużo wcześniej. I teraz mam problem ze zorientowaniem się. Zaraz, wypełniliśmy zadanie główne, tak? Odzyskaj prastary zwój. Dobra, to już wszystko wiadomo. Należy iść za strzałką. Jak żeby inaczej? Yy... Wiem, że w poprzednim filmie zginęła mi Shadowmera. Znaczy nie wiem, czy w poprzednim, ale w którymś z poprzednich. I... A gdzie jest Karżo? Nie wiem, znajdzie się. No i są to te dwemerowe ruiny tutaj, prawda? Gdzie poza tymi automatonami są jeszcze falmerzy. I automaton oraz zarówno automatoni, jak i falmerzy to według mnie przeciwnicy są dosyć nudni. Ci aut- automatony to takie walenie młotkiem w blachę. Mało fascynujące. A ci falmerzy to są tacy no, głupi po prostu. Tacy bezpłciowi są, no. Co tu dużo mówić. Dobra, no i coś znalazłem, tak? Martwa orczyca. No i co? I idziemy dalej do góry i, i krasnoludzki pająk. E, szybko zdech. Mogę sobie to wziąć, chociaż nie wiem po co mi to. I co dalej? Kufer. Dobra. O kurde. Aha. Aha, bo to jest taka popychaczka, tak? Zaraz, jak to się nagrywało F pięć. Dobra. I co, chyba to nie sugeruje, że mam spaść na sam dół. Prawda? Nie. Tam powinno być wejście, ale niestety nie ma go, ponieważ jest zerwane. E, zaraz, co ty po- powinien zrobić? E, żeby nie było, że się zaciąłem w grze z serii The Elder Scrolls. Bo to od czasu Daggerfalla praktycznie było niemożliwe. Ej. Coś muszę pomijać. Albo w ogóle poszedłem w złym kierunku. Yy, no chyba tak. Zaraz, mamy iść tam. A tam przejście znajduje się niżej chyba. O! O! Moje makarony! Moje kapcie. I co, jeszcze mam spaść? Dobra. O! Ała. Nie, zaraz, to jest kurde chyba powrót. Nie, dobrze idę. Odzyskaj pracę rozwój. Właśnie tam.
To znaczy gdzie? Aha, to znaczy, że ja źle, źle teraz szedłem, tak? W złym kierunku. No właśnie, tak to jest, jak się wraca do gry po długim okresie niegrania. A zbliżamy się do końca, chociaż tak naprawdę nie wiem, jak daleko jesteśmy od tego końca, ale zbliżamy się do końca. Falmer jest ranny, ale jest obudzony, tak? Dobrze. Oni się tu palą, bo są idiotami i wchodzą w pułapki. A coś tam będę łuku z łuku z nimi pieprzył. Szlachtowanie. No, to było fajne przynajmniej. Eee, nic. Ała, ała, ała. Gdzie? Pieczony kocur. Terrorysta, psychopata, zdrajca i morderca. Seryjny. Mm. Nic. Ale tam się coś zaczęło dziać. Aha, no tak, walą czarami. Mistrz cieni! Dobrze, że nie mistrz Ortalionu. Ła! Yy, zapomniałem ubrać. Zapomniałem w ogóle, że to mam zgrzejnik, tak? A jest ubrany cały czas. Dlaczego mi tak dużo z życia zabrali? Kurde, ała. Yy. Dobra. No i mnie zabili, mistrzowie cieni. Fajnie. Prawda? F dziewięć. A taka dupa. Jeszcze. I taki już zostanie. O, to jest jakaś dźwignia, proszę bardzo. Dlaczego ona prowadzi? Ruiny Aftandu, ale tu nie mamy iść raczej. Yy, dobra, może się napijemy i będziemy po prostu z nimi walczyć wręcz, bo jak oni nie rzucają tymi czarami, to zdaje się, że są słabsi. A tak w ogóle zapomniałem, że mam Fusroda. Umrzyj. Leż i nie wstawaj. Falmerowski hełm? Ja to mogę ubrać? Ciekawe, jak będę w tym wyglądał. Pewnie jak skończony kretyn. Ubierz. Co to kurde jest? Wypadł z tym. O, on to założył na diadem, bo diademu nie ściągnął. Ciekawe. Nie wiedziałem, że tak można.
Dobra. Może odczekajmy, żeby się odnowić. Gdzie jest kurde Karżo? O, jakiś człowiek z imieniem. Znaczy się elf. Niebieska szmata maga. Po co ja wziąłem żelazny sztylet? Nieważne. Mm. Jakaś mgiełka się unosi. <clears throat> I co z tego, że się mgiełka unosi? Ej, dlaczego ten wskaźnik pokazuje tam dalej? Czy mamy coś na dół jeszcze? Może? Dlaczego ta winda prowadzi w takim razie? Może to jest powrót? Tak? Całkiem możliwe. O, duży pająk. Yy, dobra. Oni mnie nie widzą, to dobrze. Już mnie widzą. Ty już nie żyjesz? Tak sądzę. O, ten też spadł. Jak miło! Ale chyba się nie zabił niestety. No nie. Ale nie, nie dużo brakowało. Chyba się zdziwił pan drogi, że w sumie nie wiem, co mu zrobiłem, bo nie było dobrze widać. Yy... No to chodźmy dalej. Tak? Yy, co to jest? Drzwi, dobrze. W sensie, że drzwi, a nie przejście do kolejnej lokacji. I tutaj będzie przejście do kolejnej lokacji, tak? Bardzo dobrze. Och, to było do przy... przewidzenia. Yy, lol. Co to jest? Jak to w ogóle działa? O! No teraz się kretynie pojawiłeś, tak? Kiedy wszyscy już leżą zabici. Nieważne. Mamy Volendrung, który dostaliśmy od Malakata, tak? Którego nie użyjemy ani razu. O, to są płyty naciskowe. To może jednak lepiej ich nie naciskajmy, ale Karżo pewnie i tak to zrobi. Ciekawe, co się stanie. No. Oberwawszy. Dobra, proszę mnie nie razić prądem. Yy, nie muszę być naładowany. I kolejne drzwi.
Na bliźniacze księżyce. Tak w ogóle to mi się zdaje, czy muzyka to jest jakoś cicho. Dźwięk. Nie no, w sumie normalnie jest. Może tutaj po prostu nie ma muzyki. Nie, on coś tam gra. Mniejsza z tym. O, jest skrzynia kolejna. Gdzie tu znajdziemy kubek z mosiądzu. Tak, żebyśmy się zatruli metalami ciężkimi, jak będziemy z tego pili. Chociaż w sumie nie wiem, czy me-, me-, mosiądz nie jest trujący chyba, nie? Nie, nie jest, bo zabawki z niego robią. Pamiętam, w jajkach niespodziankach można było kiedyś znaleźć mosiężne figurki. Dobra. To było w jajkach niespodziankach chyba, nie? O Jezus. Padnij na ziemię. Albo lepiej na ścianę. Klucz do windy w Aftandzie. Dobrze, że go przeszukałem. Daedryczna strzała, rubin bez skazy, wielki klejnot duszy, rdzeń energetyczny Centuriona. To się chyba jednak nie przyda. I szmaragd. A ten już jest martwy. Zobaczmy, czy ma coś ciekawego. O. W sumie też. Dobrze. Idziemy dalej.
Sulla, chodźmy stąd. Czy nie dość już ci?
Oczywiście, że chcesz, bym wyszedł. Tylko czekasz, żebym się odwrócił. Chcesz przypisać sobie całą chwałę.
Ha?
Co to było?
Ha! Mam cię!
O, walczą. A, to są jednak wrogowie. Aha.
Załatwię cię.
Zniknął tamten. No. Po co było mnie atakować? Ja tego nie rozumiem. Cholera, oni zrobili. Aha, on chyba nie zniknął, tylko się zrobił niewidzialny po prostu, tak? No, a teraz się zrobił bezgłowny. Albo w sumie be-, bezcielesny, bo przecież w, w mózgu siedzi człowiek, <laughs> jakby nie patrzeć. Dobra, to było dziwne. Eee, co? Jaka tarcza? Zakrwawionych, to jest jakaś unikatowa tarcza, tak? A sobie wezmę ją. I co tu mamy? Wsadziłem kuleczkę. Dzięki czemu yy, opuściły się schody. Ale oprócz tego, że opuściły się schody, to jeszcze wyryj treść wielkich psykoni mam do wykonania. I to się znajduje gdzie? Aha, chyba dalej tutaj, więc idę dalej w dobrym, w dobrym kierunku, tak? Dobrze. Czarna przystań. Blackreach. To jest podobno ten dungeon, nad którym wszyscy się podniecają. O wow. W następnym filmie.